Czołem! Dzisiaj chroniczny łokieć golfisty. Żeby sobie z nim poradzić, musimy poprawić ślizg powięzi w całym ręku, zlikwidować punkty spustowe w klatce, w tricepsie i w mięśniach przedramienia oraz wprowadzić ćwiczenia ekscentryczne. Żeby poprawić ślizg, zaczniemy od rozluźnienia części piersiowej. Chwytamy za mięsień piersiowy. Ręka po przekątnej. Ściskamy mocno, ale nie za mocno. I trzymając, odwodzimy rękę. Kiedy skończymy z klatką, czas na triceps. Zasada podobna. Chwytamy tak palcami za triceps i zginamy łokieć. Zginam, puszczam, prostuję, chwytam, zginam i tak w kółko. dziesięć powtórzeń wystarczy. Przeszukujemy całą powierzchnię mięśnia piersiowego do tego, żeby znaleźć bolesne miejsca. Na każdym bolesnym miejscu zatrzymujesz się na mniej więcej dziesięć sekund. Jeżeli potrzebujesz większego docisku, w takim razie oprzyj tą piłeczkę o ścianę. Następnie czas na triceps. Najważniejsze punkty, które chcesz usunąć, znajdują się w tym rejonie i w tym rejonie. Żeby się do nich dostać, kładziesz piłeczkę na czymś twardym, kładziesz triceps. Ja lubię sobie docisnąć lekko rękę drugą i szukam bolesnych miejsc. Jak mi się uda znaleźć, zasada jest ta sama co wcześniej. Trzymasz około dziesięć sekund na innym punkcie. Następnie czas na punkty w przedramieniu. To samo. Twarda powierzchnia, odpowiednia piłka i szukasz na całej tej powierzchni bolesnych miejsc. Ja znowu dociskam sobie drugą ręką i szukam miejsc, które będą najbardziej bolesne. Jak znajdziesz, znowu trzymasz przez mniej więcej dziesięć sekund. Kładziesz rękę tak, żeby nadgarstek mógł luźno pracować. Chwytasz gumę albo ciężarek. Druga ręka wspomaga w tym ruchu. Następnie sam powoli opuszczasz rękę. Ćwiczenie stopniujesz w taki sposób. Na samym początku może być duży problem z tym, żeby uzyskać pełen, bezbolesny zakres ruchu. W związku z tym ćwiczenie wykonujesz tylko i wyłącznie tak, żeby nie powodować bólu w trakcie wykonywania ćwiczenia, co będzie wiązać się z mniejszym zakresem ruchu. Jeżeli ten zakres będzie tylko i wyłącznie taki, czyli niewielki w stosunku do pełnego zakresu, będzie to w zupełności wystarczające. Po kilku dniach, może tygodniach, ten zakres będzie się stopniowo zwiększał, aż dojdziesz do pełnej sprawności nadgarstka. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, to trzy serie po dziesięć, piętnaście albo dwadzieścia powtórzeń.